Siemaneczko widzowie, to jest kolejny odcinek z Brawl Starsa. Troszeczkę po kilku dniach przerwy, ale dzisiaj testujemy event Godzilla oraz sobie przy tym pogramy. Ja was widzowie zapraszam do klubu, ponieważ ja tutaj ciągle rozbudowywuję, mamy już prawie czterysta tysięcy. Prawie, no bo było więcej, aktualnie parę osób wyszło. No, ale ogólnie jest już dobrze. Zapraszam ludzi, którzy mają powyżej dziesięciu tysięcy na ten moment. Mm, bo taki mamy próg. Dobra, widzowie, zacznijmy od tego, że mamy tutaj do odebrania buza za darmo. Ja ogólnie tutaj buza oczywiście na tym koncie nie miałem, więc już go mogę sobie odebrać. Nie wiem w sumie, co by było, gdybym yy, miał już go odebranego. Odbiorę sobie tutaj nagrodę za, dwa, za pięć milionów rejestracji w Squad Busters, bo to jak pewnie wiecie lub nie, ja też nagrywałem o tym na moim shortcie. Mamy tutaj takie coś. Tutaj za każdą, za każdy jakby próg rejestracji dostajemy yy, kolejną rzecz. Dobra, widzowie, lecimy dalej, bo tutaj jeszcze jest parę rzeczy do dobrania. Najpierw sobie wezmę codzienny prezent. No i widzowie, odbierzmy sobie teraz tutaj te rzeczy. Zacznijmy sobie od Star Dropa. Mityczny. Okej, mamy gadżet do Edgara. Ciekawe, ja dawno gadżetu żadnego nie dropnąłem. Drugi Star Drop, rzadki. No mógłby być jakiś legendarny dzisiaj. Nie obraziłbym się. Epicki, epicki tylko, no dobra. Może być epicki, ale kurczę, nie malowanie, czy tam jakieś inne y, takie coś, jakby ja nie lubię takich rzeczy totalnie w Brawl Starsie. Dobra, mamy tutaj buza. Jak widzimy, mm, możemy tutaj dropnąć sobie dużo różnych ewolucji do tych postaci, które tutaj mamy. Nie będę kupować jajek, ale właśnie nie ewolucji, tylko mutacji, widzę, przepraszam. Mutacje mamy tutaj dostępne. I jestem ciekawy, czy jest jakiś taki próg, od którego możemy zebrać mutacje. Chyba nie, chyba po prostu możemy je mieć chyba wcześniej już. Dobra, to może zrobimy sobie tak, widzowie. Ja sobie wezmę tego buza. Ulepszę sobie go za wszystkie yy, te punkty, co mamy. Sobie przeniosę na środek i zagramy, proszę Państwa, event Godzilla. Powiem wam, widzowie, że mam swoje zdanie dosyć ciężkie na temat tego eventu. Muszę wam, widzowie, powiedzieć, że totalnie ten event podobał mi się, jak yy, zaczynaliśmy obserwować to, jak on będzie wyglądać. Jak po prostu nam mówili w tych wszystkich Brawl Talkach i tak dalej, yy, co i jak. A teraz, widzowie, mega mi się nie chce już to grać. I mega jest on dla mnie nudny po kilku pierwszych dniach. Nie wiem w sumie, czemu tak mam, widzowie. Dobra, no ale możemy tutaj coś sobie popykać pod odcinek chwilę.
Boję się jedynie, że ta Godzilla mnie tutaj dojedzie. To się postaram, żeby tak nie było i pójdę tutaj pomóc tej mojej Godzilli. Tych krzaków nie możemy niszczyć, nie. Dobra. Ja spróbuję tutaj podejść sobie pod tego R T. Co jest, widzowie? Sześć koła aż mi zadał? Strasznie dużo, nie wiedziałem, że aż tyle może mi R T zadać. Spróbuję sobie pokonać tutaj tą Godzillę. Czy ja mogę nią wejść ultem? Mogę, ale no nic jej to nie robi. No i niech będzie tak. Ta Godzilla jakimś kolorowym laserem strzela z ulta. Ale na spokojnie sobie ją pokonałem. Dobra. Tutaj fajnie było do kogoś się móc przyciągnąć. Jak na razie nikogo tutaj nie widzę specjalnie oprócz nich. Dobra, mam widzowie, że, mam nadzieję widzowie, że tylko mi nie będą przychodziły powiadomienia teraz, bo zapomniałem wyciszyć sobie telefonu. Więc zaraz coś sobie, sobie na szybko zrobię. Dobra, widzowie, wróciliśmy już. Mm, dalej wygrywamy, nic się w sumie specjalnego nie zmieniło. Tutaj bus próbuje uciekać, ale chyba mu się to nie uda. A jednak, jednak widzowie, trochę mu się udało. Nie będę w tą Godzillę nawet wchodzić swoim ultem, chociaż dobra, wejdę. No i super. Dobra, zdarzyła się okazja, to już sobie podjechałem ją. A to są chyba już ostatnie budynki. No to, dobra, zniszczyliśmy to. No i widzowie, co dostaniemy teraz za wygraną? osiem pucharków, czyli jak na normalnych trybach trzy na trzy. Stardropa codziennego. I to tyle. Oprócz tego, że tutaj mamy to jajko. No dobra, to zróbmy tak. Zagrajmy te sześć meczy, niech będzie. Postarajmy się zapełnić cały ten koszyk z tymi jajkami. Bo ja widzowie nie wiem, czy my będziemy mieli je do końca tam, nie wiem, jakiegoś czasu. Czy my będziemy mogli otworzyć od razu. Bo otwarcie ich od razu byłoby najlepsze, tak szczerze powiem, widzowie. A nie trzymanie ich po prostu. Dobra, cztery koła zdaję tą Godzillą. A czemu to się nie uderzyło? Może nie wiem, zasięg. Zasięgiem nie trafiłem czy coś. To ja sobie tutaj na spokojnie będę niszczyć. Ciach. No tak na spokojnie sobie tutaj poniszczymy. Bez problemu. Bez kłopotu.
Kolejne budowle tutaj sobie pochłaniam, czy tak to nazwę tą Godzillą. Ale nie wiem, czy to, że jaką ma wielkość budowla na przykład, mm, wpływa na to, jak bardzo ją obijam tą Godzillą. Nie wiem, czy to wpływa na coś, ale kurde, nie mogę go trafić z najbliższej tej... Z najbliższej odległości nie mogłem go trafić. Denerwujące trochę, nie powiem, że nie. No to sobie jeszcze rozwalę i się wywalę teraz już tą Godzillą. Myślę, że rozwaliłem dużo, ale kurde widzowie, nie jest to wyrównany mecz. Poczekam sobie tutaj na Godzillę. O, no i dziękuję. Na spokojnie sobie powinniśmy zabić tą Godzillę. Kurde, no i pół ulta ona aż ładuje. A, kurde, liczyłem, że to też jednak zniszczę. Widzowie, możecie mi napisać przy okazji w komentarzu, bo teraz tak sobie w sumie pomyślałem o tym, że ciekawi mnie to. Co sądzicie o tych odcinkach ze Squad Busters? Czy podobają wam się, czy też nie? Ja widziałem, że odcinek z El Tigre, gdzie go odblokowałem, miał ponad dwieście wyświetleń, więc bardzo za to dziękuję. Jestem mega szczęśliwy, że tak ładnie to idzie. Dobra, to sobie zniszczę i odpuszczę temu buzowi. Dobra. Na spokojnie. Ja się postaram tego buza zabić. Idę tam na samą górę od razu. Byle tylko ultem pewnie nie wleciał. Dobra. Kurde, ale szybko ten stun z niego zszedł. Powinniśmy tam iść na samą górę, teraz szybko rozwalić Mm, te pozostałości. Bo z tego co widzę, to jest dosyć ciężko. Ja tam spróbuję pójść, ale nie wiem, czy zdążę. Może być ciężko, ale jeżeli nie zdążę, no to wygraliśmy w tym momencie. No wygrywamy najprawdopodobniej, widzowie, wygraliśmy. Chyba że będzie jakiś, nie wiem, remis, nie wiem, jak tutaj działa ten system w tym trybie. No i widzowie, mamy jajko. Niech będzie tak, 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 tak. No i rzadki. Rzadki, widzowie, tylko rzadki. Będziesz trzymać potworne jajo zwycięstwo. Aż karton będzie pełny lub... Aha, okej, czyli jak będziemy mieli pełny karton, no to możemy sobie otworzyć... Chyba możemy sobie otworzyć te jajka. Na pewno jakby będziemy dostawać, dopóki karton nie będzie pełny. Dobra, zobaczymy widzowie, jak to wyjdzie, bo trochę mnie przerasta ten event. Mega nudny ogólnie mi się wydaje, jak teraz zacząłem sobie niego grać.
Dobra. Gdzie jest tam Godzilla? Ło, ale słaba Godzilla. Dobra, chyba mocno teraz zabiłem. To ich miasto. Ale oni też tam coś obijają niby. Na dwa hity mam to obuza, to nie powinienem się raczej martwić. Ciach. Na spokojnie. Tutaj sobie na dół teraz pójdę. Żeby to rozwalić. Ciach. Dobra, na spokojnie. Ja widzowie tutaj się nie męczę. Dołcz. Dołcz mnie atakuje. No i czemu to w niego nie trafiło? To mnie zastanawia. Nie wiem. Kurde, teraz głupio to zrąbałem. Błagam, żeby tylko on mnie nie dogonił, albo żeby ten tik mnie jakimś cudem nie zabił, będzie trochę to, trochę to będzie wstyd. Dobra, błagam, zabijmy ją. Super. Nie wiem, widzowie, jak to się dzieje, ale pokonałem Godzilla rywali, mając tylko trzysta H P. Jestem na jednego hita od Tika. No już nie jestem w sumie, bo ten jeden hit od Tika już mnie dawno pokonał. Ale zabawna ogólnie jest to dla mnie sytuacja, że ja tyle przeżyłem. Dobra, na spokojnie. Ja sobie idę teraz sobie na górę poniszczyć. O, i to może rozwalę sobie. To będzie mi łatwiej rozwalić znacznie. <laughs> cztery tysiące. Dobra. Szkoda, że ten ult nie obija. Mógłby też obić coś. Nawet jak nie obija graczom, to żeby obijał tym budynkom. No i na spokojnie sobie tutaj niszczę. Jeszcze coś zostało? I jeszcze coś zostało. A to już chyba nasz bus dokończy. Albo ja dokończę. Nieważne. Ważne widzowie, że udało nam się kolejny mecz wygrać. Trzecie jajko trafia do naszego kartonu najprawdopodobniej. Trafia czy nie trafia? Trafia, dobra. Widzowie, nawet nie patrzę, co się dzieje w klubie. No i gram kolejny mecz. Już myślałem, że mamy trzech buzów w teamie. A to Rosa jest. Dobra, dam mu to. Niech się nacieszy tym, tą Godzillą. Ja sobie poniszczę samemu.
Albo z Rozą sobie poniszczę. To niech ona sobie niszczy, to ja sobie pójdę już troszeczkę dalej. Widzę, że nam idzie znacznie lepiej niż rywalom. Bo rywale tak jakby nic nie niszczyli. No, dobra, zaczęli coś tam nam niszczyć w końcu. Już się zacząłem martwić, że zaraz samemu tam będę musiał pójść coś rozwalić. To trochę to niszczy, to jest siedem procent rozwala ta bomba. Ja nie wiem, czy to jest tylko jedna mapa, czy jest, czy jest ich kilka na to wydarzenie. Nie wiem, widzowie, ja w ogóle... Tutaj właśnie mówiłem, że jak zapowiadali ten event, to był dla mnie jakiś ciekawy i bardzo chciałem w niego grać, ale jak wszedł do gry, to totalnie mi się już nie chciało. Mega nudy to dla mnie były. Ale nie wiem, czemu tak, widzowie. Dobra, jeszcze mam ostatnią budowlę. Ostatnie budynki już niszczymy. Gorilla sobie zniszczyła, no i bardzo szybki meczyk. Czwarty, no i coś mamy do odebrania teraz, jakiegoś star dropa czy coś. Tak, no i rzadki, tylko szkoda, mogłoby być lepiej. Ale bardzo bym chciał, widzowie, żeby był znowu jakiś event na zasadzie tych stu star dropów, co były. Bardzo mi brakuje czegoś takiego aktualnie w Brawl Starsie. Bardzo fajne to było. Wesoło to wspominam. Dobra, mamy Melody w teamie. Melody też jest dobra. Melody tutaj na tą mapę będzie mega dobra akurat. Dobra, na spokojnie. Jeszcze raz. Dobra, no i dziewięćset H P mi zostało po tym tarczy tylko. Chwila, czy Godzilla się odradza, czy nie? Ona chyba się nie odradza. To było zbyt mocne. No niestety muszę się dać pokonać, bo nie ma innej opcji właściwie. Ten grom widziałem, że miał tą mutację. O, dobra. Jest już Godzilla w naszym teamie. Ja widzę, że ją tam Mortis atakuje. Chyba muszę jej troszeczkę pomóc, żeby się tak szybko nie wywaliła. Ciach. Dobra, no spokojnie, widzowie. Te mecze są dosyć łatwe, jak tak patrzę. Dobra, no i sobie wiarę w tego ziomka z buta. O! Rozstrzelała mnie. Oczywiście laserem Godzilla. Rzeczywiście ta melodia jest tutaj dosyć mocna. Ale tam wejdę sobie w tą Godzillę na spokojnie. I zaatakuję sobie ją solidnie. Ogólnie buzz, buzz jest tutaj mocny. Nie tylko na same budynki, ale na, i na Godzillę jest bardzo mocny. Nie wiem, możemy to bardziej zacząć niszczyć. Tak będziemy to pomalutku.
Dobra, no spokojnie. Dobra, i w niego. I muszę być tutaj na mega blisko jego. Nie wiem, i on mnie trafia tak na mega blisko, ale ja nie mogłem na przykład z takiej właśnie odległości trafić tego ziomka, z którym tam walczyłem ostatnio. Dobra, no i na spokojnie, na spokojnie. Bez problemu ten mecz wygrywamy. Piąte jajko, dalej bez stardropa, czyli bez porażki, ale teraz kolejne jajko dostaniemy. Chyba, a nie, jeszcze jeden mecz musimy wygrać, żeby dostać jajko. No dobra. Zagramy jeszcze jeden mecz, co tutaj teraz dostaniemy z karnetu. sto kredytów. Do Leona one będą szły, no dobra. Z tego teamu to chyba ja powinienem wziąć najbardziej mm, tą Godzillę. No i wziął ją Dynamike. No nie powiem, że wydaje mi się, że to jest to dobry wybór. Bo tak mi się zupełnie nie wydaje. Dobra, teraz można powiedzieć, że w sumie to dobrze to zagrałem. Ja myślę, że Dynamike bardziej by się przydał, rzucając tymi dynamitami po prostu. I to by było lepsze dla niego, a nie to te. A nie ta Godzilla. Godzilla miałem mógł być na tym buzie. Dobra, już rozwalili tutaj sobie na spokojnie to... Mm, tą bombę taką rozwalili. O, dobrze, że ten Gale tam się zajmuje tymi, co nasze miasto niszczą. O kurde, błagam, rozwalmy to, dobra. Super. Nie mogę tego podebrać, kurde, a chciałem. Dobra, niech oni to niszczą, ja już pójdę sobie tutaj dalej. Postaram się to rozwalić. Błagam, niech mi się uda, błagam. A, bo jeszcze jedno zostało. No dobra, no to widzowie nie udało nam się tym razem, ale dostaniemy sobie jakiegoś stardropa. Z tego, co mi się wydaje. Nagroda za porażkę. Stardrop. Rzadki? Aha. Dobra, jajka otwieramy. Rzadki. Mamy pierwszą mutację, proszę państwa, na tym koncie. Mutacja Del Primo. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. No i yy, punkty mocy. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki. No i mutacja. Do czego tym razem? Do Broka. Dodatkową rakietę wystrzeliwuje. Dobra. Epicki.
No i chyba ostatnie. Rzadki, ale z rzadkiego możemy dropnąć sobie mutację Dobo. No dobra. Może być. Dobra, to tak. Widzowie, dropnęliśmy parę mutacji. Mnie najbardziej, widzowie, ciekawi ta do Brocka. I, ale kurde, nie na tym trybie. Dobra, wyjdę sobie szybko. Zagram sobie solo Brockiem i wytestujemy tą mutację. Może nie będziemy testowali każdej z osobna, ale na pewno tą do Brocka sobie wytestuję, bo ona jest bardzo fajna. Z tego co dobrze wiem. O kurde, widzowie, ale mi laguje teraz. A to on nie miał wystrzeliwywać dwóch rakiet? Dobra, widzowie, nie no, nie będę nagrywać na meczu. Dobra, widzowie, jeszcze nam poprawiło. Ale on miał chyba wystrzeliwywać dwie rakiety naraz, a wystrzeliwuje tylko jedną i nie wiem, o co chodzi aktualnie. Nie wiem, o co chodzi, ty widzowie, no miały być dwie rakiety, a jest jedna. Nie rozumiem, widzowie, jak mają działać te mutacje. Dobra, walnę sobie ulta. Dobra, walnę jeszcze tam. Dobra, tylko jest na dole po prostu. Tak, on jest tam na dole. O, dobra, to jest mój koniec chyba. Jak mi się zdaje, widzowie. No i koniec. Ale czemu on nie wystrzelił? A, bo przecież... Dobra, nieważne, widzowie, zagrałem tryb bez mutacji. To dlatego. Bardzo rzadki. Epicki. Epicki. Dobra, widzowie, się zastanawiałem, czemu tutaj mutacji, nie tego. Mm, czemu ta, czemu ta mutacja nie działa? Ja przy tryb bez mutacji grałem. Zapomniałem, że nie na każdym trybie to działa, widzowie. Więc musimy zagrać jeszcze jeden mecz na gorącej strefie, żeby właśnie to zadziałało. O, no i widzę, że brak rywali również to ma. Szkoda, szkoda, że on też to ma. Dobra, no i widzowie, tam strzelę sobie. No i rzeczywiście latają sobie teraz po dwie rakiety. I one biją mniej. Okej, no może być. Są dwie, ale biją trochę mniej. Bo biją obie po półtora tysiąca, co znaczy, że biją razem trzy koła, trzy koła, no spokojnie. A widzowie, nie będę może się wypowiadać jednak <laughs> w temacie matematyki.
Odpuszczę sobie. Pewnie znając mnie, powiedziałbym coś mega głupiego. Dobra, na spokojnie sobie pokonuję tego Cordeliusa. No nie, nie jest tajemnicą to, że ci przeciwnicy nie są dla nas żadnym problemem. Dobra, żeby jeszcze tego Broka zastrzelić chociaż raz. Żeby on właśnie mnie nie pokonał. No i ten Cordelius teraz sobie zabrał naszego ziomka do tej krainy swojej ultowej. No i super. Barley sobie to zabrał. No i strefa jest nasza, wygrywamy ten mecz. Na spokojnie. Stardropa teraz nie mamy. No ale zagramy jeszcze jeden mecz, żeby widzowie po prostu do Stardropa dostać. No, na spokojnie sobie zagramy. Mamy jeszcze czas na spokojnie. W ogóle często mówię strasznie na spokojnie. Tu sobie, sobie strzelę od razu, dobra. Tam sobie rzucę ulta. Tak, żeby wywalić te krzaki stąd. Tam jeszcze sobie strzelę. No, idealnie. Idealnie trafiłem po prostu. Uuu, ale trafiłem go. Powiem wam widzowie, że przyjemnie mi się gra z tymi dwoma rakietami zamiast jednej. Na pewno lepiej widzowie niż jakby była tylko jedna. Dobra, tutaj po trzy koła im zadaję sobie spokojnie. Teraz jeszcze Pam dostała tam rykoszetem od tej yy, Nity. Ten mecz widzowie troszeczkę cięższy niż tamten poprzedni. No ale tak czy siak raczej tutaj problemu z rywalami nie mamy. Na spokojnie tutaj dostaję sobie Nita. Pam też raczej nic nam nie robi. No i teraz już mogę sobie widzowie przystanąć na awku i nic nie robić do końca meczu, no bo mamy wygraną. No i otwieramy sobie ostatniego stardropa dzisiejszego dnia. Rzadki, nie opłacało się nawet grać do meczu, ale czym więcej rzadkich, tym więcej w przyszłości będzie legendarnych oczywiście. Tym większa szansa na legendarnego. Dobra widzowie, to by było na tyle. Zostawcie sobie łapkę w górę, bijcie do klubu i siema.